Witajcie w pierwszej edycji serialowych Złotych Makflajów. Ja jestem Radosław Krajewski i wraz z Alanem przygotowaliśmy tegoroczne nagrody. Niezmiernie mnie cieszy, że Alan przekonał się do seriali i zdecydował się na stworzenie osobnych nagród. Daje nam to dwa razy więcej atrakcji, jakie Złote Makflaje mogą dla Was przygotować. Szczególnie, że w obecnych czasach to przede wszystkim seriale umilają nam wieczory, pozwalając odpocząć od otaczającego nas świata, jak również przedstawić nam mniej lub bardziej prawdopodobne historie, które wzbogacają nas jako widzów. Dlatego też wybranie najlepszych seriali ostatnich 12 miesięcy nie było wcale łatwym zadaniem, ale mam nadzieję, że wśród nominowanych produkcji każdy znajdzie coś dla siebie, jak również odkryje zupełnie nowe znakomite tytuły. Nie przedłużając dłużej, przedstawiamy Wam nominowane seriale w aż 30 kategoriach. Oddaję więc głos Alanowi, który przedstawi pierwszą kategorię, czyli najlepszy serial dokumentalny. Miłej zabawy.
Nominowane w kategorii najlepszy serial dokumentalny są Historia wulgaryzmów, Podróże z Zackiem Efronem, Niewyjaśnione tajemnice, Obsesja zbrodni, Król tygrysów, Utracone dzieci Atlanty oraz Ostatni taniec.
Najlepszy serial animowany: Big Mouth, Park Jurajski Obóz Kredowy, Nie ma to jak w rodzinie, Central Park, Castlevania, Paradise PD, Harley Quinn.
Najlepszy dźwięk: Devs, Ozark, Opowieści z pętli, Wielka, Dark, The Boys, Dzień Trzeci, The Mandalorian, The Crown oraz Dickinson.
Najlepsze kostiumy: WandaVision, Dickinson, Bridgertonowie, The Crown, The Mandalorian, Wielka, Mrs. America, Własnymi rękoma historia Madame C.J. Walker, The Boys, Mogę cię zniszczyć.
Najlepsza scenografia: WandaVision, Dickinson, Bridgertonowie, The Crown, The Mandalorian, Nawiedzony dwór w Bly, Dzień Trzeci, Kraina Lovecrafta, Wielka oraz Devs.
Najlepsza charakteryzacja: WandaVision, Dickinson, Bridgertonowie, The Crown, The Mandalorian, The Good Lord Bird, Kraina Lovecrafta, Wielka, Mrs. America, Perry Mason.
Najlepsza muzyka: Ozark, Opowieści z pętli, Nadajemy z gdzie indziej, Perry Mason, The Umbrella Academy, Dzień Trzeci, Fargo, The Crown, Cobra Kai oraz Dickinson.
Najlepsze zdjęcia: Devs, Ozark, Perry Mason, Kraina Lovecrafta, Dzień Trzeci, Tacy właśnie jesteśmy, Nawiedzony dwór w Bly, The Mandalorian, Gambit Królowej, The Crown.
Najlepszy montaż: Devs, Małe ogniska, Ozark, To wiem na pewno, Dark, Kraina Lovecrafta, Dzień Trzeci, Tacy właśnie jesteśmy, Fargo oraz The Crown.
Najlepsze efekty specjalne: WandaVision, The Expanse, The Crown, The Mandalorian, The Boys, Wychowane przez wilki, Kraina Lovecrafta, Dark, Devs, Opowieści z pętli.
Najlepsza czołówka: Stewardesa, The Good Lord Bird, Dickinson, WandaVision, The Crown, Ostatni taniec, W obronie syna, Alienista, Nawiedzony dwór w Bly oraz Mroczne materie.
Najlepsza obsada: Dickinson, Bridgertonowie, The Crown, The Good Lord Bird, Fargo, Kraina Lovecrafta, Ted Lasso, Wielka, Ozark, Mrs. America.
Najlepszy występ głosowy: Nick Kroll, Big Mouth, John Mulaney, Big Mouth, Bill Burr, Nie ma jak w rodzinie, Josh Gad, Central Park, Leslie Odom Jr., Central Park, Daveed Diggs, Central Park, Richard Armitage, Castlevania, Kaley Cuoco, Harley Quinn oraz Julie Andrews, Bridgertonowie.
Najlepszy scenariusz: Devs, Ozark, Mrs. America, W obronie syna, Normalni ludzie, Dark, Hunters, Mogę cię zniszczyć, Dzień Trzeci, Wielka.
Najlepsza aktorka drugoplanowa w miniserialu: Amandla Stenberg, The Eddy, Cailee Spaeny, Devs, Rose Byrne, Mrs. America, Margo Martindale, Mrs. America, Sarah Paulson, Mrs. America, Michelle Dockery, W obronie syna, Katherine Waterston, Dzień trzeci, Emily Watson, Dzień trzeci, Kathryn Hahn, WandaVision oraz Samara Weaving, Hollywood.
Najlepsza aktorka drugoplanowa w serialu komediowym: Anna Barysznikow, Dickinson, Jane Krakowski, Dickinson, Hannah Waddingham, Ted Lasso, Phoebe Fox, Wielka, Rashida Jones, Black AF, Bette Midler, Wybory Paytona Hobarta.
Najlepsza aktorka drugoplanowa w serialu dramatycznym: Janet McTeer, Ozark, Tatiana Maslany, Perry Mason, Aya Cash, The Boys, Amelia Eve, Nawiedzony dwór w Bly oraz Gillian Anderson, The Crown.
Najlepszy aktor drugoplanowy w miniserialu: Richard E. Grant, Nadajemy z gdzie indziej, Nick Offerman, Devs, Michael Sheen, Quiz, Paapa Essiedu, Mogę cię zniszczyć, Daveed Diggs, The Good Lord Bird, Jim Parsons, Hollywood, Dylan McDermott, Hollywood.
Najlepszy aktor drugoplanowy w serialu komediowym: Brendan Hunt, Ted Lasso, John Malkovich, Siły kosmiczne, Nicholas Hoult, Wielka, Adam Godley, Wielka, Toby Huss, Dickinson oraz Don Cheadle, Czarny poniedziałek.
Najlepszy aktor drugoplanowy w serialu dramatycznym: Tom Pelphrey, Ozark, Jonathan Pryce, Opowieści z pętli, John Lithgow, Perry Mason, Michael Kenneth Williams, Kraina Lovecrafta, Antony Starr, The Boys, Glynn Turman, Fargo, Oliver Jackson Cohen, Nawiedzony dwór w Bly, Timothy Olyphant, The Mandalorian, Tobias Menzies, The Crown, Regé-Jean Page, Bridgertonowie.
Najlepsza aktorka pierwszoplanowa w miniserialu: Reese Witherspoon (Małe ogniska), Cate Blanchett (Mrs. America), Daisy Edgar-Jones (Normalni ludzie), Michaela Coel (Mogę cię zniszczyć), Anya Taylor-Joy (Gambit królowej), Kate Mara (Nauczycielka) oraz Elizabeth Olsen (WandaVision).
Najlepsza aktorka pierwszoplanowa w serialu komediowym: Hailee Steinfeld, Dickinson, Anna Kendrick, Love Life, Elle Fanning, Wielka, Christina Applegate, Już nie żyjesz, Linda Cardellini, Już nie żyjesz, Sierra Capri, On My Block, Esther Smith, Warto się starać, Andy Allo, Up Road, Regina Hall, Czarny Poniedziałek.
Najlepsza aktorka pierwszoplanowa w serialu dramatycznym: Jurnee Smollett (Kraina Lovecrafta), Laura Linney (Ozark), Victoria Pedretti (Nawiedzony dwór w Bly), Olivia Colman (The Crown), Emma Corrin (The Crown) oraz Phoebe Dynevor (Bridgertonowie).
Najlepszy aktor pierwszoplanowy w miniserialu: Jason Segel, Nadajemy z gdzie indziej, Paul Mescal, Normalni ludzie, Mark Ruffalo, To wiem na pewno, Jude Law, Dzień trzeci, Ethan Hawke, The Good Lord Bird, Bryan Cranston, Your Honor, Matthew Macfadyen, Quiz.
Najlepszy aktor pierwszoplanowy w serialu komediowym: Jason Sudeikis (Ted Lasso), Steve Carell (Siły kosmiczne), Kenya Barris (#BlackAF), Rafe Spall (Warto się starać), Ben Platt (Wybory Paytona Hobarta) oraz Andrew Rannells (Czarny poniedziałek).
Najlepszy aktor pierwszoplanowy w serialu dramatycznym: Jason Bateman, Ozark, Ricky Gervais, After Life, Matthew Rhys, Perry Mason, Jonathan Majors, Kraina Lovecrafta, Karl Urban, The Boys, Chris Rock, Fargo, Jason Schwartzman, Fargo, Josh O'Connor, The Crown, Bob Odenkirk, Zadzwoń do Saula, Al Pacino, Hunters.
Najlepsza reżyseria: Devs, Mrs. America, Ostatni taniec, W obronie syna, To wiem na pewno, Wielka, Dark, Gambit Królowej, The Crown oraz Dickinson.
Najlepszy miniserial: WandaVision, Gambit Królowej, Dzień Trzeci, To wiem na pewno, Nadajemy z gdzie indziej, Devs, Małe ogniska, Quiz, Mrs. America, W obronie syna, Mogę cię zniszczyć, Normalni ludzie, Bo to grzech, Hollywood, Nauczycielka.
Najlepszy serial komediowy: Dickinson, Ted Lasso, Siły kosmiczne, Love Life, Wielka, Już nie żyjesz, On My Block, #BlackAF, Warto się starać oraz Upload.
Najlepszy serial dramatyczny: The Crown, The Mandalorian, The Boys, Dark, Ozark, Opowieści z pętli, Afterlife, Fargo, Kraina Lovecrafta, Bridgertonowie. Dziękuję, że dotrwaliście do końca i mam nadzieję, że macie już swoich faworytów, za których będziecie trzymać kciuki. Głosowanie ruszy lada moment i potrwa przez najbliższe 3 tygodnie, a więc do 22 kwietnia. Wielka gala rozdania nagród odbędzie się w pierwszym pełnym tygodniu maja. Wszystkie szczegóły dotyczące serialowych Złotych Makflajów 2021 znajdziecie na oficjalnym fanpage'u nagród, dlatego warto zaobserwować, aby nie przegapić żadnych informacji. Specjalne podziękowania należą się również Alanowi za pomoc w organizacji całego wydarzenia oraz Ani, która przygotowała wszystkie świetne grafiki oraz film z nominacjami. Więc życzę wszystkim wspaniałego wieczoru i przyjemnego oglądania nominowanych seriali. Do usłyszenia w maju.